Dobry wieczór. Jeżeli chodzi o komentarz meczu, to aż się nie chcę nic mówić po prostu po tym, co się wydarzyło dzisiaj w Nowym Sączu, bo o wyniku zadecydowała sytuacja, która, która jest w mojej ocenie skandaliczna. Po coś ten V A R jest, po coś to ta cała sytuacja z, z tym fair play też jest. Ja wiem, że <clears throat> to są emocje, ja też jeszcze jestem zdenerwowany tym, tą całą sytuacją, ale, ale ktoś wziął naprawdę ogromną odpowiedzialność za, za wydarzenia i, i życzę mu, żeby dobrze, dobrze spał dzisiaj z tą odpowiedzialnością. Co do meczu, mecz na zero zero, bez sytuacji, ogrom walki, ogrom jakiejś determinacji z jednej i z drugiej strony, mało, mało piłkarstwa, ale domyślaliśmy się, że tak może to wyglądać, bo, bo no, zespoły rywalizujące, będące blisko miejscowości siebie i, i, i zawsze tutaj ta, ta, te cechy wolicjonalne są w pojedynkach tych drużyn na pierwszym stopniu, ale no, tak jak powiedziałem, mecz bez sytuacji na zero zero. Dziękuję.
Dobry wieczór. Na pewno bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni z wyniku. Przełamaliśmy w końcu tą naszą pasę na naszym stadionie. Wygraliśmy i myślę, że to był mecz od początku do pierwszej strzelonej bramki. Kto, kto zdobyłby tą bramkę i tak jest na końcu, to zdobędzie trzy punkty. Dzisiaj było dużo walki, to mecz może nie derbowy, ale wiemy też, jak z Puszczą się gra. Bliskie odległości miasta, więc każdy chce być tu najlepszy. Więc ja jestem zadowolony, zadowolony z wyniku. Mam nadzieję, że trochę teraz zespół wierzy w swoje możliwości, bo czekaliśmy długo znowu na to zwycięstwo, a dzisiaj nam dopisało trochę też, można powiedzieć, szczęście, bo, bo karny no to, to, to jest loteria pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc fajnie, że Zjawka zdobył kolejnego gola, jedzie na, na kadrę. Mamy trochę przerwy, odwołany mecz, więc mamy dwa tygodnie, żeby się przygotować do kolejnego ważnego tygodnia, bo później gramy piątek, wtorek, piątek, więc taki piłkarski tydzień będzie i mam nadzieję, że będziemy dalej punktować. Dziękuję.